Zobaczymy, jak skrzynia pracuje. Stoimy sobie.
Powiedzieć,
Droga taka boczna, także spokojnie ruszamy i zobaczymy. No już na pewno skrzynia będzie kręcić silnik wyżej, tak żeby ustalone progi. I im będzie wyższy bieg, tym target obrotów na skrzyni jest większy. Tak żeby nie pojawiały nam się wibracje, jakieś dziwne rzeczy, czy jak chcemy przyspieszyć sobie delikatnie, nie będzie nam ciągnęła przy tysiąc dwustu obrotach, męczyła silnika, skrzyni i tak dalej. Jest to niezdrowe dla układu napędowego, takie jeżdżenie na niskich obrotach. Ja mam pedał przyspieszenia wciśnięty tylko na tyle, żeby auto bardzo powoli przyspieszało. Poczekamy na siódmy bieg. Teraz siódmy bieg włączył się przy osiemdziesięciu sześciu na godzinę. I teraz delikatnie będziemy hamować i mamy z siódemki na szóstkę przy tysiąc pięćset, z szóstki na piątkę przy tysiąc czterysta, z piątki na czwórkę przy tysiąc trzysta, z czwórki na trójkę przy tysiąc dwieście, z trójki na dwójkę przy tysiąc sto i praktycznie po zatrzymaniu auta dopiero wrzuci nam pierwszy bieg.